Siemanko, zanim zacznie się ten jeszcze film, w sumie już się zaczął, więc siemanko, witam serdecznie na kolejnym załadunku. Tutaj ładuję 6 samochodów, ale jest też, jest Topkar, jest Topkar, jest Grzesiek. Grzesiek, siemanko, no kurde mistrzu. Żółw, ten. Kończysz?
No, już. W końcu.
W końcu?
W końcu.
Czyli tam wrzuciłeś jeden, później znowu jeden i przyjechałeś tu.
No.
Powiem ci, mi by się nie udało. Ja w ogóle jak tutaj załaduję dzisiaj te 6, bo dalej już nie... Może do Bremen przejadę. To i tak jest nieźle.
Ja nie wiem, czy ja będę się ruszał już, czy tutaj na pauzę stanę.
Tutaj zostaniesz?
Nie wiem właśnie. Która jest godzina? Jeszcze mam 2 godziny.
No.
Ale to jadę.
No to dawaj, ja ci jeszcze może ci pomogę dwie rzeczy.
Nie już.
Tu masz spięte. Tu masz spięte A6. Za kabiną. Co to jest za kabiną? Nissan. Na dachu A5, Porsche. Później Tesla na samym końcu. Co tam jeszcze jest na górze? Co to jest na górze z przodu?
Ford.
Jaki?
Ford Escape. Kuga.
Ford Kuga.
Nasza Kuga. Nasza Kuga.
Dwie masz długości, ładnie. Lecę, na razie. Na dach będę wrzucał Mustanga. Później na drugiego będę wrzucał Tucsona, za kabinę Audi Q5, tutaj X1, tu dwa S-y na górę i na dół Corvetę i na koniec Audi S5. Słuchaj, Grzesiek, wyruszyłeś w poniedziałek rano.
Będzie dobrze? No.
Długości nie masz, wysokości nie masz. Jest wtorek popołudnie.
No.
Jesteś zarobiony, załadowany, wracasz do domu.
Tak.
I pytasz, czy będzie dobrze? Co? Co mam ci powiedzieć jeszcze? Potrzebujesz jakiegoś potwierdzenia, czy chcesz powiedzieć: Andrzej, od tego momentu zmieńmy się na ciężarówki. <laughs> Ja załaduję jeszcze jedną.
Gdzie taka ładna maska? Ajajaj, Andrzej. Wyleci stąd czy nie? Wyleci stąd czy nie? Myślisz?
Jadę.
Lecisz.
Jeszcze mam 2 dziewiątki. Także.
No, panie. Ja nie widzę, ja wiem, że umiesz liczyć. Po tylu latach, elo. Mustang jeździ, więc wbijam na górę. O. Pięknie zostaje. O, jaki misio, wow, wow, wow. Jak tu teraz wysiąść? Jak drzwi się prawie nie otwierają, co? Damy radę. Nic się nie martwcie. Pierwsze idzie noga jedna. Później idzie głowa. Później idą biodra. I później zamykamy drzwi. Panowie, którzy zmieniają kolory, kurwa, tutaj przyszli do mnie, mówią, że oglądają. A co tam, czemu tam klapa się nie zamyka? Czemu oni nie zamknęli klapy, co?
Został może uderzony.
Co ty? To piękne auta są. To problem będzie, jak się otworzy na zakręcie, na mijance.
Się pasem od środka to złapie.
Trzeba podać prąd. Podawałeś prąd?
O, myślisz?
Pasem od środka.
Pas.
A wiesz, co zrobię? O tu złapię.
Do fotela.
Mówicie, że nie będzie wysoko, jak tak załaduję. Tucson, Audi, za kabinę X. Bo tego nie wrzucę za kabinę.
Nie, no za wysoko jest. Więc nie, niższa jest jedynka. Ewentualnie powietrze jest.
Czyli ty wjechałeś o tym, tak?
Tak.
A byłeś w biurze?
Kolega był.
A który? A, jeszcze zdążył, tak? I doładujesz tutaj na maksa już?
Nie, co ty, ja mam tutaj dwie sztuki.
Dwie sztuki do jutra, czyli wszyscy zostaną do jutra. Ja też zostanę, tylko w Bremen.
My jedziemy do Moksa.
Jak tam jest?
No i dasz radę. Tu jest z tyłu oczko.
Tak zrobię.
Tu masz oczko, małego pasa masz takiego?
Mam takiego mniejszego, no.
Do zamka czy tutaj jakoś tam?
Tu chyba tu będzie, nie, tu będzie.
Nie, no tutaj to nie bardzo. Tutaj, do zamka trzeba
Czekaj, ta klapa jest i tak rozpieprzona. Tu najwyżej złapiesz. Czy gdzieś.
I tu za oczko. No ciekawe, bo mam aż takiego pasa nie ten.
Ale on będzie szły...
A kurde, ja pierdziel, nie mój rozmiar.
Jest dziecko.
Nie mój rozmiar.
Ale ona będzie szła tyłem, no to ci tyłem ci się nie otworzy, tak?
O, Hyundai, dobra. Hyundai'a wrzucamy.
Ona szła będziesz do góry szła tyłem.
Nie, Tucsona dam na górę, tyłem. Tucsona dam tyłem. Czy Audi by było lepiej, ale później przy rzutce.
Karol.
Pojechali gdzie tu otwory?
Co?
Czwarta. Patrz, gdzie tu tam?
Jetta? No to ja idę.
To jest jego.
To ja idę.
Dobra, ogień. Może się okazać jeszcze, że te auta jeżdżą. Więc zaraz będę ładował je w ten sposób, a nie będę musiał wrzucać. Dostał po drzwiach tam. Kluczyk jest, to co jest? Start. Brak paliwa. Dobra, ten nie pali. Teraz BMK sprawdzę. O kurde. Minus, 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 panie, minus. A. I ten też tutaj po drzwiach.
Ale dobra, ten jeździ, także ładujemy. Tyłem. Paliwa nie ma, żadnym. Przyjechałem tu i zgasł.
To paliwo to. Co ja się wpakowałem?
Na luzie załaduję go. Paliwo się skończyło, tutaj nie wiem. Ładujemy tutaj, motor w tamtą stronę. Maksim, weź tak, żeby widły nie wystawały mocno, dobra? I ogólnie przy Mustangu. Tak o tutaj. Trochę w lewo. Dobra. A możesz dać trochę w prawo? To jeszcze podjedź. Trochę w prawo. Dobra. Do dołu. Stój. Dobra. X.
X za kabinę, tyłem, przodem w tamtą. Za. Dobra, Maksim, działamy.
To ja maksymalnie na górę, da?
No, ja będę patrzył, dawaj. Na razie. Jeszcze, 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 dobra. Weź na siebie. Stój, stój. Dobra, no. Czekaj, ja jeszcze podniosę. Czekaj, Maksim. Stój. Dobra, dobrze idzie. Daj jeszcze do góry. A. Przechodzi. Możesz, wiesz co? Możesz jechać prosto, poczekaj, żeby dachu nie wybić, dobra. Przechodzi. Stój, stój, stój. Stój, poczekaj. A możesz do dołu i na siebie?
Nie, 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 dawaj auto do tyłu. Do tyłu daj.
Do tyłu dać.
Do tyłu się tam koło, nie?
Kurde, a nie weźmiesz na siebie?
Ja już nie mogę, to jest maksymalnie. Dawaj do tyłu.
Dobra, poczekaj. Tamte koło nie wejdzie. Musisz cofnąć, musisz cofnąć.
Ej, dawaj do tyłu, stop.
Maksim, bo tam zapiera. Dobra, o, poczekaj, no. Kurde, na styki jest.
Czekaj. Czekaj, czekaj. Nie przejdzie.
Aha, musisz jeszcze dać do tyłu. Dawaj jeszcze. Jeszcze troszkę, że tam to gdzieś masz, gdzieś mówię. Dobrze, dawaj.
No dobra, ale musisz dać do dołu trochę.
Ja dam. Dobrze nie.
Bo tu, kurde, te koło. Dobra, dam jeszcze do tyłu.
Dawaj, dawaj.
Jak przejdzie, to później dam do przodu. Wszystko na milimetry. Do tyłu, tak?
Jeszcze kropkę musisz dać. Jeszcze tu masz.
Nie, no już musi przejść.
Nie, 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 nie.
Przeszło, no jak nie?
Jeszcze kropkę, że on zjeździe.
Nie, przejdzie już.
On nie zjeździe z widły.
Maksim. Maksim przejdzie. Teraz do dołu. Do dołu.
Teraz dawaj do przodu.
Teraz do przodu. Czekaj, do przodu.
Dobra. Dobra, tak zostaje. Audi.
Jak stawiam?
O tutaj przodem.
Tutaj.
Tutaj przodem. O tu pod klapą włożę. Znaczy pod tym plastikiem. I zahaczę za blachę. Taki jest plan. A jak wyjdzie? O. A. Dobra. I teraz tak. Teraz będziemy ściągać. Przez to. O tak. Pod spodem. Pod spodem. Jest. I teraz ściągamy. I tak klapa do wyrzucenia. Jeszcze. Dobra. Jest lala. Tu jest lala, tu jest lala. Tam na górze idę zabezpieczyć zaraz. Ale za chwilę wrzucimy tego. Stop! Stop! Do dołu! Hehehe. Tu trochę to zmienię. Nie wiem, czy na jeden ząb, czy na dwa dać. I jeszcze z drugiej strony.
Trochę załadunek bez jakiegoś takiego polotu, bo lało, padało, słabo, no ogólnie tak. Dobra, Maksim, wjeżdżasz. Innym razem może będzie trochę lepiej. Na tą chwilę bez rewelacji tutaj około ociera. Jeszcze, jeszcze. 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 Dobra, stawiaj. Dobrze jest, tylko do góry daj trochę. Czekaj. Kosmetyka została. No kurczę. Czasami tak bywa, że niewiele wam nagram, ale co nieco tam jakoś wleciało. Wiecie przynajmniej, że taki ładunek był. Rękawice już te mokre nie nakładam, założę teraz suche. Brudne, ale suche. I powiem wam, że właśnie ta kosmetyka została pod tym kątem, że tutaj wezmę do góry. Górę zabezpieczę, z tyłu zabezpieczę, więc jeśli o coś takiego i tu wcisnę, żeby się nie zamknęło, bo zależy mi, żeby opuścić tutaj jeszcze pokład, a przeszkadzają mi właśnie te języki. Mógłbym je całkowicie złożyć, ale teraz jest to już niemożliwe, więc robię w ten sposób, że... Ach, zgięty. Robię w ten sposób, że ten... Dobra. Że będą zadarte do góry. I żeby się nie zamknęły, to robię tak.
Te tak samo muszę zamknąć, bo będą przeszkadzać. Zaraz jak nas rozłączy, to znaczy, że znowu bateria padła i... Czegoż to pogięte jest, te zawleczki. Czemu one się tu gną? Co? O, ciężko. Dobra. I teraz mogę tu opuścić. Tu na centymetry jest. Dobra. Dwa Mercedesie. Muszę je ładnie oglądać, żeby nie było później, że coś porysowałem. Przechodzimy do drugiego.
Jakaś pasta. Dobra, mogę ładować.